Chcesz być na bieżąco ze światem MMO, bądź też porozmawiać w gronie zapalonych graczy? Zachęcamy do odwiedzania naszego portalu, jak i forum mmorpg.org.pl oraz mmorpg.org.pl/forum. Zejdź do opisu, aby dowiedzieć się więcej. Dzisiaj pogramy w karty i wiem, to może nudzić, jednak w momencie, kiedy jeden z fajniejszych płatnych produktów przechodzi na tryb free to play, to z automatu zyskuje, co definitywnie widać w przypadku Faerii. Najnowsze opinie na Steamie bardzo pozytywne, zresztą jak cały ogół. Dlaczego? Pewnie dlatego, że standardowe rozgrywki mogą być nudne, natomiast te oferujące elementy planszówki i strategii turowej pchają w naszym kierunku całkiem niezły, świeży aromat. Dlatego w dzisiejszym materiale właśnie Faerią się zajmiemy i od razu zachęcam do zostawienia łapki w górę lub też w dół oraz komentowania. Chętnie podyskutujemy, a tymczasem zaczynajmy. Mniej więcej 2 lata temu zapoznawaliśmy się z tą grą dzięki Wawrzynowi. Wówczas całość wymagała sporej opłaty i była wspierana przez kampanię na Kickstarterze. Aktualnie w końcu otrzymaliśmy darmowego, niewielkiego klienta i darmową rozgrywkę z mikropłatnościami, które są standardowe dla tego typu gier. Boosterki, paczki kart, aczkolwiek tutaj ceny są sporo niższe, o czym później. Przechodząc jednak do samego lobby, oczywiście otrzymamy opcję rozgrywek w trzech trybach, czyli solo, versus oraz Pandora. No i oprócz tego nie mogło zabraknąć kompletowania kart, craftowania, prezentacji talii, więc w zasadzie tutaj niczego odkrywczego nie znajdziemy. Zabawa zaczyna się w momencie, kiedy najdzie nas ochota na walkę. Faeria bowiem oferuje co prawda wolniejszy, ale bardzo interesujący system rozgrywki. Całość przypomina bowiem strukturą plaster miodu. Sporo pustych pól, dwaj stojący naprzeciw siebie wojownicy, kilka kart w ręku, wysepki z punktami energii oraz landy. Inaczej bowiem tego określić się nie da. Teren, który postawimy, odblokowuje nam opcję użycia kolejnych jednostek. Coś jak Magic the Gathering. Konkretne landy odblokowują konkretne żywioły jednostek. W przypadku Faerii mamy uniwersalne łąki i wymagane do bardziej solidnych kreatur jeziora, lasy, pustynie, no i góry, które wypada rozmieścić tak, aby stały się drogą do lepszych kart oraz drogą do oponenta. Po prostu budujemy sobie teren. Fajne? Bardzo, a przy okazji całość skupia myślenie. Warto przecież rozstawić ścieżki tak, aby dostać się do punktów energii i przy okazji uszczknąć przewagę na mapie. Warto też zauważyć, że Faeria prezentuje się bardzo nieźle pod względem szaty graficznej. Plansze również zestawione z różnych landów tworzą ciekawe kompozycje. Same tryby zabawy też dają różnorodne opcje. Możemy wykonać fabularne wątki dla jednego gracza w formie pojedynków lub tak zwanych puzli, gdzie trzeba wykonać daną mapę poprzez określoną ilość ruchów. Możemy też zagłębiać się w świat walk między graczami na poziomie normalnym, jak i rankingowym oraz rozgrywać tryb Pandora, gdzie walki odbywają się na mapach z uprzednio stworzonymi taliami Oraz fragmentami Pandory, które dają dodatkowe karty o potężnych opcjach. Jest więc co robić, chociaż muszę ostrzec. Partyjka potrafi trwać 10 minut, a nawet i pół godziny, więc musicie przygotować się na dłuższe posiedzenie przy komputerze, jeżeli traficie na naprawdę ogarniętego przeciwnika. Zaglądnijmy sobie również konkretniej do sklepiku. Ten jest niewielki, zawiera coiny, które umożliwiają dostęp do Pandory, stosunkowo tanie boosterki, bo za 4 sztuki płacimy około 10 zł, no i ramki awatara lub same awatary. Ogólnie rzecz biorąc, większość rzeczy tak czy inaczej można kupić również za złoto zbierane w grze. Nie można więc narzekać na pay to win. Można natomiast pogrymaść odnośnie wolnego wyszukiwania meczy. Mimo iż gra uzyskuje bardzo, ale to bardzo pozytywne noty, to niestety samych graczy jest chyba odrobinkę za mało, a szkoda. I to tyle w dzisiejszym materiale. Jakie są wasze wrażenia na temat Faerii? Mieliście okazję zagrać, a może teraz postanowiliście ruszyć na Steama i pobrać niewielki plik umożliwiający rozpoczęcie przygody? Koniecznie dajcie znać w komentarzach i trzymajcie się. Do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Hej!